W studiu Cavaliady moim gościem Karolina Ferenstein-Kraśko, właścicielka stadniny koni w Gałkowie, ale także zawodniczka tego klubu. Witaj, Karolina.
Witam serdecznie.
Jesteś obecna prawie na każdej kawaliadzie, jeździsz tak naprawdę po wszystkich miastach Cavaliady Tour. Powiedz, czy to jest twoja pasja, czy tak naprawdę zamiłowanie do koni przerodziło się już w sposób na życie?
Cavaliada rzeczywiście jest mi szczególnie bliska. Pamiętam, że chyba od pierwszej edycji, jak tylko mogłam, zawsze w nich startowałam i przynosiła mi naprawdę dużo, dużo szczęścia. W tym roku wróciłam znowu bardziej intensywnie do sportu, bo miałam przerwę z racji na dwóch moich fantastycznych synków. Nie mogłam się tyle poświęcać temu, jak sama wiesz, jak to jest. I teraz udało mi się znowu wrócić. Rzeczywiście to jest trzecia edycja w tym roku. Wszystkie trzy kawaliady startowałam i mam same dobre wspomnienia.
Wiem też, że jeździsz na koniu, na Armstrongu. Podobno był to koń, który był, można powiedzieć, spisany na straty. Ty jednak osiągasz na nim świetne wyniki. Powiedz, ile czasu zajęło ci to, żeby tego konia przygotować i osiągać na nim tak znakomite wyniki?
Armstrong w sporcie tak naprawdę dopiero chodzi pierwszy sezon, ma 10 lat, ale z racji na bardzo poważną kontuzję, którą odniósł w młodości w wieku lat 4, kupiłam go rzeczywiście bardzo, bardzo chorego. 3 lata chodził po łące i nie robił nic, a później leczyłam, rehabilitowałam, no i okazało się, że nadzieje się spełniły. To jest pierwszy sezon, dopiero początek, ale pokładam w nim naprawdę duże, duże nadzieje.
A czy twoi synowie kibicują ci, jak startujesz na zawodach?
To właśnie jest fantastyczne, że bardzo mnie wspierają i mama zawodnik zupełnie inaczej na taką mamę się patrzy. To jest wielka przyjemność i wielka frajda, jak widzę ich na trybunach i słyszę, jak się emocjonują moimi startami. No gorzej, jak mam jakiś słabszy wynik, bo też są najbardziej surowi, surowsi niż mój trener.
Dzieci też są szczere do bólu, dzieci powiedzą wszystko, o czym myślą. Powiedz, czy czasami nie mają ci za złe, że poświęcasz dużo czasu na to, aby trenować jeździectwo i spędzasz dużo czasu w stajni?
Szczerze mówiąc, ja nie mam dużo na to czasu. Staram się to robić wtedy, kiedy oni są w szkole. Bardzo, bardzo wcześnie wstaję, robię im śniadanie, pędzę do stajni, jeszcze szybciej wracam i zajmuję się codziennością, bo poza sportem przede wszystkim prowadzę firmę, jestem mamą, a dopiero później jest Armstrong, więc na co dzień oni nie odczuwają tego, że ja jeżdżę, bo Kiedyś, kiedy byłam profesjonalnym jeźdźcem, zajmowało mi to 10 godzin i to było 8 koni. Teraz jest jeden, więc staram się ten czas jakoś godzić, żeby wszyscy byli zadowoleni, chociaż rzeczywiście nie zawsze jest to proste.
A czy jako mama chciałabyś, żeby dzieci poszły w twoje ślady? Być może niekoniecznie będzie to jeździectwo, ale żeby w ogóle miały jakąś pasję w życiu, bo przecież sport to pasja.
Oni już są urodzonymi sportowcami, uprawiają na razie kilka sportów, jeszcze nie podjęli decyzji, który jest dla nich najważniejszy, ale i grają w tenisa, i pływają, i jeżdżą konno, grają w piłkę, rzeczywiście jest tego sporo. Jeżeli chodzi o jeździectwo, to ja muszę przyznać, że im powiedziałam, panowie, macie 80 koni, nie wypada, żebyście nie umieli jeździć i o tym nie ma rozmowy w domu. Oni wiedzą, że są zasady i też to muszą się troszeczkę podporządkować i jeżdżą i wydaje mi się, że sprawia im to przyjemność. Może nie będą wielkimi zawodnikami, chociaż nigdy nic nie wiadomo, ale na pewno jeździć konno będą świetnie.
Jeśli chodzi o jeździectwo, nie ma tutaj granicy wieku, można jeździć tak naprawdę w każdym wieku, już najmłodsi zaczynają w wieku kilku lat, ale także mamy doświadczonych zawodników, to jeżeli twoi synowie pójdą w twoje ślady, być może zobaczymy was kiedyś na Cavaliadzie w konkurencji chociażby Wenus kontra Mars.
No, ja myślę, że przed chwilą mieliśmy tutaj przyjemność oglądać fantastyczną sztafetę i marzę z moimi synami za kilka lat wystartować. Mamy taki cichy, rodzinny plan, że całą rodziną uda się nam wystartować. No i oczywiście będziemy walczyć o wygraną.
I ja wam tego serdecznie życzę. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.